Studi0oAtelier Paznokciowo. Gabinet kosmetyczny prowadzę od prawie trzech lat, w zawodzie jestem ponad sześć. W momencie, kiedy został ogłoszony odgórny nakaz zamknięcia salonów kosmetycznych i fryzjerskich, moje obroty w marcu spadły mi ponad pięćdziesiąt procent, a w momencie już takiego oficjalnego zamknięcia miałam przychód zerowy. Dzięki wsparciu rządu i tarczy antykryzysowej udało mi się przetrwać ten trudny dla mnie czas. Skorzystałam z kilku form wsparcia. Ze zwolnienia płatności składek Z U S dostałam dwa razy postojowe i dzięki temu mogłam w jakiś sposób żyć. Oraz jeszcze udało mi się otrzymać pożyczkę w wysokości pięciu tysięcy złotych. Jeśli nie otrzymalibyśmy takiej formy wsparcia, na pewno większość salonów kosmetycznych, większość salonów fryzjerskich musiałoby się zamknąć, zwolnić swoich pracowników. Mogliśmy przetrwać ten trudny czas i w jakiś sposób wybrnąć z tej sytuacji. Jestem kosmetologiem, stylistą paznokci. W moim salonie wykonuję podstawowe zabiegi kosmetyczne, takie jak henna rzęs, henna z regulacją brwi, wosk na całe ciało oraz stylizację paznokci. Moja praca polega na wykonywaniu zabiegów pielęgnacyjnych na dłonie i stopy oraz zabiegów regenerujących na płytkę paznokcia. Najfajniejsze jest to, że możesz tak naprawdę wykazać się artystycznie. Muszę wykazać się kreatywnością, jakimś pomysłem. Mam nadzieję, że sytuacja w naszym kraju bardzo szybko się ustabilizuje i jak najszybciej będę mogła zrealizować swoje plany, swoje marzenia i dążyć do tego.